Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Natalia Gawlik, a to jest program Wszystkie strony miasta. Już w najbliższą sobotę, 11 maja w Gdańsku duże wydarzenie muzyczno-kulturalno-integracyjne. Wiele by wymieniać. Juwenalia 2019. O tym będziemy rozmawiać dzisiaj z zaproszonymi do studia gośćmi. Po mojej prawej stronie pani Magda Śmigielska, reprezentantka samorządów studenckich i także studentka. Dzień dobry, pani Magdo.
Dzień dobry.
Pani Milena Mieczkowska, Fundacja Gdańska, która wspomaga to wydarzenie, i pan Tomasz Tołoczko, pracownik Politechniki Gdańskiej. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Pani Magdo, zaczniemy od Pani, bo zanim przejdziemy do tej części właściwej, czyli zaczniemy rozbierać koncerty na czynniki pierwsze, to no, będzie wydarzenie organizowane przez studentów po godzinie 14. Proszę o tym opowiedzieć, co się będzie działo w Gdańsku.
Tak, o 14:30 spotykamy się przed dworem Artusa wraz z panią prezydent oraz rektorami. Tam nastąpi przekazanie klucza do miasta, pokazy chórów gdańskich uczelni, które odśpiewają wspólnie Gaudeamus Igitur, pokaz cheerleaderek, a następnie rozpoczniemy wielki pochód spod dworu Artusa na Plac Zebrań Ludowych.
Na Plac Zebrań Ludowych, gdzie już zaczniemy tę właściwą część wydarzenia, czyli koncerty. Pani Mileno, zanim zaczniemy mówić o koncertach, ja chciałabym porozmawiać chwilę o tej formule, która no, jest jeszcze nowa, bo po raz drugi sześć gdańskich publicznych uczelni wspólnymi siłami organizuje to wydarzenie. To znaczy, że w zeszłym roku ta formuła się przyjęła?
Tak, no jak najbardziej w tamtym roku nam się formuła przyjęła, więc czerpiemy z niej jak najwięcej, ale też dodajemy dużo nowości, żeby ją urozmaicić, wzbogacać i robić jeszcze bardziej atrakcyjną właśnie, przede wszystkim dla studentów tych gdańskich sześciu uczelni, ale nie tylko, bo wiemy, że zapowiadali swój udział studenci również z innych miast Polski, ale również dla mieszkańców Gdańska, że będą mieli chęć dołączyć, powspominać trochę te studenckie czasy albo właśnie zainspirować się i spędzić ten czas ze studentami.
No właśnie, bo Juwenalia to chyba taki czas niby dedykowany studentom, ale taki czas, mam wrażenie, gdzie wszyscy możemy sobie przypomnieć, jak to było, kiedy studiowaliśmy, kiedy możemy wszyscy poczuć się studentami. Oferta kierowana także do turystów, jak sądzę, bo wejdziemy bezpłatnie.
I jak najbardziej. To jest tegoroczna nowość, że wszyscy bez wyjątku mają wstęp wolny, więc wydarzenie jest niebiletowane, jest wstęp bezpłatny, więc jak najbardziej zapraszamy studentów, mieszkańców, turystów i myślimy, że przy tym wachlarzu możliwości, które w tym roku mamy, czyli tylu artystach, tylu gatunkach muzycznych, na pewno każdy coś znajdzie dla siebie, co będzie miał chęć dołączyć, wybrać jedną ze scen i po prostu tam się kierować.
Myśli Pani, że ta bezpłatna formuła przyciągnie większą liczbę uczestników?
Na pewno przyciągnie, na pewno zostało to bardzo dobrze odebrane przez osoby planujące wziąć udział w Juwenaliach Gdańskich, że wstęp w tym roku jest właśnie bezpłatny. Liczymy też na dobrą pogodę, która <laughs> zawsze sprzyja plenerowym wydarzeniom, chociaż są też te sceny zadaszone, niektóre ze scen, więc trzymamy kciuki za pogodę i myślimy, że będzie dobrze.
Zaczynamy, Panie Tomaszu, na Placu Zebrań Ludowych. Zaczynamy zespołem, chyba nie ma Polaka, który by nie znał tego zespołu. Zaczynamy od kogo?
Od Lady Pank, czyli jakby klasyki polskiej sceny muzycznej, tak jak pani powiedziała. Nikt w Polsce, słysząc Lady Pank, nie znajdzie się osoba, która nie będzie wiedziała, o kogo chodzi. Wiele utworów, które są znane przez osoby, które chętnie śpiewają podczas koncertów, tworzy niesamowity klimat. Dlatego też od Lady Pank zaczynamy, liczymy na wysoką frekwencję od pierwszych minut koncertu. Jeszcze przed Lady Pank tak naprawdę, bo zaczynamy na jednej ze scen, czyli jednej ze siedmiu scen zaczynamy od koncertu Lady Pank, jednak na Placu Zebrań Ludowych będzie również druga scena, na której wystąpi Pawbeats Orkiestra w pięciu występach. I jeden z tych występów będzie jeszcze poprzedzał koncert Lady Pank. Więc to będzie coś nowego na polskiej scenie festiwalowej. Koncert jednego artysty, ale podzielony na 5 poszczególnych występów, w których wystąpi z łącznie 10 artystami polskiej sceny muzycznej.
Te koncerty, te wydarzenia nie będą na siebie nachodziły?
Jeżeli mówimy o tych dwóch scenach, czyli Pawbeats Orkiestra i scena główna Juwenaliów Gdańskich, to oczywiście nie. W przerwach pomiędzy koncertami na głównej scenie będą odbywały się koncerty Pawbeats Orkiestra. Na poszczególnych pięciu pozostałych scenach będą się te koncerty oczywiście nakładały. Jednak zrobiliśmy to w taki sposób, żeby osoby, które interesują się danymi gatunkami muzycznymi, mogły skorzystać z Juwenaliów Gdańskich w kontekście muzycznym w możliwie jak największym stopniu.
Studenci słuchają Lady Pank?
Zawsze. Śpiewamy zawsze hity, największe przeboje Lady Pank. Jedna z piosenek Lady Pank nawet jest takim nieoficjalnym hymnem mojego samorządu studenckiego.
A która?
Zawsze tam, gdzie ty.
A która propozycja z tego, co znajdzie się w programie, znalazło się w programie Juwenaliów, studentom pasuje najbardziej? Potrafi Pani oszacować?
Po naszych spotkaniach ze wszystkimi samorządami studentów widać, że każdej uczelni, każdemu rodzajowi jakby studentów zależy na innym rodzaju muzyki. Myślę, że moja uczelnia najbardziej będzie szalała za Nocnym Kochankiem.
Nocny Kochanek po raz kolejny się pojawia na tego typu wydarzeniach, prawda?
Oni mają jakby dużo juwenaliów też grają, ale właśnie są lubianym tym akcentem przez wszystkich na pewno.
Nocny Kochanek, co jeszcze?
Dla mnie osobiście Krzysiu Zalewski.
Bardzo na topie ostatnio, zdobywca
Zdecydowanie.
Ale też dużą furorę zrobił Borys.
Fryderyków.
I piosenka Jessica, która po prostu jak ogłosiliśmy, że będzie Borys, to było istne <laughs> szaleństwo i myślę, że niezależnie czy to było UG, czy PG, czy Akademia Muzyczna na przykład, wszyscy się równie bardzo ucieszyli, że będą też takie hity, które po prostu nie schodzą z pierwszych miejsc na YouTubie na przykład.
Panie Tomku, właśnie pan jako spec od programu muzycznego, proszę opowiedzieć trochę o tej różnorodności muzycznej, bo ona no, rzeczywiście jest duża.
No tutaj właśnie chcieliśmy zadbać o to, żeby trafić do możliwie najszerszego grona odbiorców. Jest bardzo dużo akcentów dla fanów muzyki współczesnej, dla fanów elektroniki. Mamy osobną scenę alternatywną na zapleczu klubu B90 na plenerze 33, gdzie wystąpi trzech DJ-ów, to jest ta elektronika, i trzech wykonawców alternatywnych. Mamy scenę reggae w Protokulturze, mamy scenę hip-hopową w przestrzeni Stoczni, mamy połączoną elektronikę z popem i rockiem na scenie mid-stage w sąsiedztwie kontenerów Stoczni. To powoduje, że jest wiele akcentów, które przyciągną szerokie grono odbiorców. No i co trzeba podkreślić, ta scena główna, która jest naszpikowana artystami, które wyprzedają największe kluby w Polsce. Krzysztof Zalewski, o którym wspomniała Magda, Nocny Kochanek, Bass Astral X Ego, który był tak bardzo wyczekiwany w Gdańsku i który pominął Gdańsk w swojej trasie koncertowej i na tą informację bardzo dużo osób czekało i on zakończy swoim koncertem występy na głównej scenie.
Świetna muzyka.
Więc tych, no Lady Pank, no nie trzeba wspominać, że wyprzedaje kluby. Jest bardzo dużo akcentów hip-hopowych, tak? Dwa Sławy, VNM, Ten Typ Mes, Puff Beats Orkiestra, które występuje z wieloma artystami, scena reggae, Tede oczywiście, tutaj nie można tego pominąć.
TD, który...
Więc mamy wrażenie, że miasto w tej części miasta będzie tętniło życiem, ci ludzie będą przemieszczali się pomiędzy scenami, będą czerpali możliwie jak najwięcej radości z juwenaliów gdańskich w tym roku.
No właśnie, a propos przemieszczania, w przemieszczaniu między innymi będzie mogła pomóc aplikacja. Pani Mileno, ja bym prosiła, żeby Pani zaprezentowała, najpierw powiedziała, gdzie ją znajdziemy, a później zaprezentowała i opowiedziała o tym, w czym ona będzie pomocna w sobotę.
Może tak, bo na pewno rodziły się też obawy, że między Placem Zebrań Ludowych a tymi terenami stoczniowymi to są nie wiadomo jakie odległości.
No tak, bo nie powiedzieliśmy, 2 sceny na Placu Zebrań Ludowych, 5 scen na terenach stoczniowych.
Terenach stoczniowych, tak, czyli Mid Stage, która jest nowo stawianą sceną właśnie na skrzyżowaniu ulicy Narzędziowców i Jana Skolna, Plener 33, która jest z tyłu klubu B90, właśnie klub B90, Stocznia, czyli kontenery Stocznia i Protokultura, tak, to jest 7 scen, które łącznie zaprezentują 33 artystów. I między czyli terenami stoczniowymi a Placem Zebrań Ludowych naprawdę jest niewielka odległość.
Spacerkiem można się śmiało przemieścić,
Spacerkiem 10 minut, więc przechodzimy wiaduktem i zaraz jesteśmy na drugiej stronie, a tam się już na pewno nie pogubimy, bo poniesie nas muzyka i możemy podążać za głosem i kolejnymi terenami, gdzie znajdują się sceny. Ale co jest nowością tego roku, czyli proponując tak szeroki repertuar, chcieliśmy dać też jakieś koło ratunkowe, żeby móc się w tym połapać, żeby móc jakby, żeby się nie pogubić, żeby na pewno trafić tam, gdzie chcielibyśmy trafić.
żeby się nie pogubić po prostu.
I właśnie w tym celu proponujemy ściągnięcie aplikacji Juwenalia Gdańskie, czyli w każdym sklepie, niezależnie czy Androida, czy iOS, możemy znaleźć, wpisując Juwenalia Gdańskie, znajdujemy aplikację. Ona obecnie wygląda jeszcze trochę inny sposób. Przy kolejnej aktualizacji wszyscy będą mieli ten wygląd, który my już prezentujemy teraz, czyli po kolei możemy widzieć program każdej ze scen z godzinowym rozkładem, harmonogramem i artystami, którzy występują na danych scenach. W ten sposób widzimy 7 scen. Dodatkową rzeczą, którą możemy zrobić, czyli zaplanować swój własny udział na tym wydarzeniu. Czyli na przykład jeśli klikamy sobie w Lady Pank, możemy dodać do ulubionych i w ten sposób będzie nam się tworzyła nasza własna lista. Jeśli na przykład wybierzemy z sceny, nie wiem, Mid Stage, wybierzemy, że chcemy być na koncercie Xanaxu, dodajemy również do ulubionych.
I w ten sposób pokazuje nam później mój program, czyli to, gdzie chcę być i o której godzinie, i wtedy wiemy, jak się przemieszczać, żeby wszędzie zdążyć. Ważną też rzeczą, że tutaj na dole, na każdej ze stron są komunikaty, czyli na przykład jeśli okaże się, że któryś koncert się przesunął, któryś teren jest już pełen i niestety nie jesteśmy w stanie zmieścić więcej ludzi, będziemy wszędzie za każdym razem w tych właśnie komunikatach informować o tych najważniejszych rzeczach. Kolejną rzeczą jest mapa, która właśnie pomaga nam się poruszać pomiędzy tymi terenami. Z oddalenia widzimy, gdzie która scena się znajduje. Po przybliżeniu są szczegóły każdego terenu. Tutaj właśnie widzimy plac zebrań ludowych, widzimy, gdzie się znajduje na przykład platforma dla niepełnosprawnych, gdzie znajdują się toalety, gdzie punkty gastronomiczne, gdzie na przykład właśnie wejście dla osób niepełnoletnich, gdzie znajdują się wejścia, gdzie znajduje się depozyt. To wszystko jest oznaczone, więc możemy, widząc, zawsze będzie pokazywało też naszą lokalizację, po kolei miejsca mieć zaznaczone i po prostu wiedzieć, jak się poruszać, jak zaplanować. Tu jest też wyrysowana droga, którą proponujemy, żeby się przemieszczać na ten teren. Informacje, gdzie znajdują się pytania, odpowiedzi na te najważniejsze rzeczy, bo na przykład z jakiego przystanku odjeżdża który autobus, czy mogę wnieść na przykład parasolkę z długim kijem na teren, albo dużo innych pytań, które się pojawiają, znajdują się najczęściej tutaj, na które jesteśmy w stanie z automatu po prostu znaleźć odpowiedź. I też fajna rzecz, czyli aparat. Nie będę już pokazywała konkretnie jego działania, ale którym robimy zdjęcia podczas juwenaliów i możemy dodać wszystkie motywy, które są widoczne na materiałach graficznych w tym roku, czyli wszystkie rybki, meduzy, ośmiornice, napis Juwenalia Gdańskie, czyli w tym miejscu robimy zdjęcie, tworzymy swoje unikatowe zdjęcie juwenaliowe i publikujemy w mediach społecznościowych albo gdzie mamy chęć, drukujemy do ramki, do albumu, żebyśmy pamiętali, gdzie byliśmy i właśnie utożsamiali się bardzo z tym miejscem, w którym jesteśmy, tak?
Fajne, pamiątkowe.
Taka jest nasza propozycja.
Chciałam jeszcze zapytać o tę jednodniową formułę, która dla jednych może być czymś atrakcyjnym, a dla innych może no, nie być atrakcyjna. Co, no, wiedzą Państwo, jak to jest.
Przyprawić o zawrót głowy.
<laughs> No właśnie, Panie Tomku, dlaczego jeden dzień?
W zeszłym roku testowaliśmy 2 dni koncertowe naszpikowane artystami i chcieliśmy spróbować czegoś nowego. Czegoś, co rzadko spotyka się w polskich miastach, na polskich festiwalach. Jeden dzień, bardzo dużo scen, bardzo dużo artystów, tak żeby faktycznie tego jednego dnia stworzyć święto studentów, mieszkańców miasta i wszystkich, którzy przyjadą do Gdańska obchodzić Juwenalia, żeby te osoby miały możliwie jak najwięcej argumentów, żeby w tym dniu pojawić się w Gdańsku.
Ale to się też wiąże z tym, że będziemy niestety musieli dokonać wyboru, bo koncerty się nakładają na siebie.
Ale jaki to jest przyjemny wybór, jeżeli mamy podjąć decyzję pomiędzy Bass Astralem, koncertem zespołu Muchy czy koncertem zespołu Witamina, lepiej jest mieć tą możliwość wyboru, niż zastanawiać się, nie móc czegoś dla siebie znaleźć, więc patrzyliśmy w tą stronę.
Czy mieć po prostu narzucone.
A jak to wygląda okiem studentów? Narzekają, czy jednak ta formuła jednodniowa do nich trafia?
Myślę, że studentom się podoba, bo mają, tak jak wspominaliśmy, szeroki wybór artystów, a dodatkowo inne uczelnie tworzą też atrakcje juwenaliowe na swoich terenach, w ramach swoich juwenaliów, tak jak są medykalia, technikalia, więc mogą znaleźć i koncerty nasze wspólne, i także mniejsze wydarzenia dostosowane do potrzeb konkretnych studentów.
Zaczynamy kwadrans po godzinie 16. Ile czasu sobie zarezerwować w sobotę? Pani Mileno?
No, <laughs> jakby to szybko policzyć, ja myślę, że już najlepiej od 14:30 przyjść pod dwór Artusa i właśnie razem ze studentami przemarszować pod Plac Zebrań Ludowych, a później przynajmniej do 2 w nocy, bo tak się zakończy ostatni z koncertów właśnie w klubie B90, ale będą też również wydarzenia towarzyszące, które po tych naszych imprezach będą się również odbywały na stoczni, więc ja myślę, że do wczesnych godzin rannych nie będziemy się nudzić.
Komunikacja jeździ tak jak zawsze, czy jakieś dodatkowe kursy będą uruchomione?
Są dodatkowe kursy nocne, które gdzieś tam będą podstawione w ramach potrzeb, tak? Czyli jeśli będzie duży natłok w komunikacji, będą na liniach nocnych dostawiane kolejne autobusy.
Ilu osób Państwo się spodziewają w tym roku? Ile osób było w roku ubiegłym?
Jesteśmy przygotowani na 25 tysięcy osób i mam nadzieję, że właśnie tyle osób zechce świętować wspólnie tego dnia, 11 maja w Gdańsku. W zeszłym roku to też były 2 dni, więc jakby ta dynamika też była inna i też ta frekwencja była inna, rozkładała się na 2 dni, niektórzy postanowili być na 2 dniach, niektórzy tylko na jednym wybranym, więc jakby ciężko tak oszacować jednoznacznie, ile tych osób było na terenie.
Mówi się, że to największa impreza tego typu w Polsce Północnej. Tak jest rzeczywiście? Pani Magdo?
Zdecydowanie, no 6 uczelni łączy siły, więc nie mogliśmy zrobić nic małego. Jest super impreza, ogromny teren i rzeczywiście spodziewamy się gości tak naprawdę z całej Polski, więc myślę, że to zdecydowanie będą największe juwenalia w północnej Polsce i z roku na rok <laughs> coraz większe.
A na pewno na Pomorzu.
A może nawet nie tylko, może zainspirujemy innych do jakiejś decyzji albo właśnie zarazimy jakąś inicjatywą, też byłoby fajnie. Tak.
A jak wygląda dobór artystów, zapraszanie artystów? To jest trudna praca?
To jest praca, którą wykonujemy tak naprawdę we współpracy z wszystkimi samorządami studentów w Gdańsku. Spotykamy się regularnie, rozmawiamy, jakim uczelniom, studentom jakich uczelni, na jakich artystach najbardziej zależy i wspólnie dochodzimy do jakichś złotych środków, żeby faktycznie nie pominąć nikogo w tym doborze. I tutaj, tak jak wcześniej Magda wspomniała, są artyści, którzy będą przypadali do gustu Akademii Muzycznej w Gdańsku, inni Akademii Sztuk Pięknych, Politechnice Gdańskiej, Uniwersytetowi, AWF-owi i Gumedowi. Więc wychodzimy z założenia, że też staramy się słuchać odbiorców. Po zeszłym roku były różne opinie, bardzo dużo pozytywnych opinii, ale też sugestie, w którą stronę powinniśmy pójść. W tym roku być może bardzo mało jest akcentów dla wielbicieli bardzo mocnej muzyki, metalu, dla którego znaleźliśmy miejsce w postaci Nocnego Kochanka. Ale nie wykluczamy, że te nasze braki w obecnym roku nie będą skutkowały kolejnym programem za rok i tutaj ta grupa zostanie wynagrodzona. Jakby patrzymy na to kompleksowo, nie tylko w skali jednego wydarzenia w tym roku, ale patrzymy z punktu widzenia zeszłego roku i lat kolejnych, jak mogą wyglądać juwenalia w szerszej perspektywie.
Skąd pomysł, żeby w tym roku ta impreza była bezpłatna?
Myślę, że to przede wszystkim zachęcenie do udziału, przekonanie do tej formuły, żeby dowiedziało się o niej jeszcze więcej osób, tak? Bo był rok wcześniejszy, gdzie po raz pierwszy spróbowaliśmy formuły 6 uczelni wspólnie, gdzie bilety były płatne. W tym roku jakby testujemy i sprawdzamy. Oczywiście jest to możliwe dzięki partnerom, którzy wspierali wydarzenie i które wsparcie pozwoliło na to, żeby właśnie wydarzenie było bezpłatne i wyglądało w takiej formie, jakiej wygląda obecnie. Więc sprawdzamy, testujemy i tak jak mówił Tomek, wyciągamy wnioski na przyszłość, bierzemy też inspiracje z zeszłych lat i myślimy, że to będzie fajne rozwiązanie. Na pewno każdy się ucieszy, że bilet jest bezpłatny.
No na pewno, to jest tak, to jest duże, duże udogodnienie. Ja jeszcze chciałabym wyjaśnić pewną rozbieżność, którą widzowie mogliby zauważyć, bo rozmawialiśmy dzisiaj o 33 artystach, a na stronie widnieje ich 22.
Wygląda to w taki sposób, że łącznie na Juwenaliach Gdańskich zagra rzeczywiście 33 artystów, jednak 10 z tych artystów wystąpi w orkiestrze Pawbeatsa, więc oni są ujęci jako Pawbeats Orkiestra plus goście, tak? I właśnie w tych 5 setach, o których mówił Tomek, na set stage występuje tych 10 artystów, ale ich też liczymy do ich wkładu muzycznego, bo na przykład właśnie Marika, czy Dwa Sławy, czy inne zespoły, czy inni wokaliści, czy Klaudia Szafrańska wystąpią właśnie również na Juwenaliach.
Mają już Państwo wybrane zespoły, którym będą się przysłuchiwać?
Ja myślę, że w ogóle my mamy ciężki temat, bo trochę, no może nie trochę, przede wszystkim obowiązki łączyć z tą kwestią muzyczną i uczestniczenia w wydarzeniu, ale gdzieś na pewno najważniejsza jest dla nas ta logistyka i sprawność i bezpieczeństwo <laughs> wydarzenia, a później gdzieś nasze walory i względy muzyczne niestety. <laughs>
Ja nie mogę się doczekać na pewno występu Pawbeatsa i zobaczyć, bo wiem, że Pawbeats przygotowuje kilka takich punktów, które szczególnie studentom przypadną do gustu, więc tutaj mogę tylko i wyłącznie zachęcać, żeby uczestnicy Juwenaliów zaglądali trochę pod tym hasłem Pawbeats Orkiestra naprawdę bardzo dużo się kryje. Wiele rzeczy nie jest zdradzonych, nie zdradzamy, który artysta w której przerwie wystąpi.
Właśnie, bo nie ma godzin na stronie, prawda?
W przypadku Pawbeats Orkiestra tutaj to jest zabieg celowy. Ludzie mają przyjść na Pawbeatsa z orkiestrą, czyli z band, który jest wzmocniony występem orkiestry i występów gościnnych, ale chodzi głównie o to, żeby ludzie się skupili na tej muzyce i na tych akcentach, które będą takimi smaczkami, jeżeli chodzi o Juwenalia Gdańskie.
Zabawa i takie wrażenia estetyczne to jedna kwestia. Jeszcze chciałam zapytać Pani Magdo, czy studenci poprzez tę formułę 6 uczelni mają dobrą okazję do zintegrowania się?
Myślę, że tak. Poza juwenaliami nie zdarzają się raczej żadne wspólne imprezy, więc juwenalia są taką idealną okazją, żeby zebrać wszystkich w jednym miejscu, żeby poznać nowych ludzi. Może na przykład będą dwie osoby tak samo przebrane i zrodzi się z tego wielka przyjaźń pomiędzy dwoma różnymi uczelniami. Może właśnie wspólne gusta muzyczne połączą studentów różnych uczelni, więc myślę, że juwenalia to zdecydowanie super okazja do integracji i poznawania nowych ludzi.
Podsumowując, sobota <clears throat> 11 maja, startujemy 14:30, później 16:15 Plac Zebrań Ludowych. No,
I w sumie każdy w swoją stronę. Tam, tak jak zaplanuję w aplikacji, co po kolei, tak przemieszczać się i po prostu być, uczestniczyć, integrować się, spędzać dobrze czas w tym dniu.
gdzie dusza zapragnie.
Tomasz Tołoczko, Milena Mieczkowska, Magda Śmigielska byli gośćmi dzisiejszego programu Wszystkie strony miasta. A ja Państwa bardzo gorąco i serdecznie zachęcam, żebyście przyszli na Juwenalia, bo choć to impreza dedykowana głównie studentom, to wszyscy są zaproszeni i wszyscy bezpłatny. Dziękuję za uwagę. Do widzenia, do zobaczenia.
Dziękuję.
No dobrze.